Jak twierdzi były wieloletni pracownik TVN-u, operator Kamil Różalski, w strukturach stacji w latach 2010-2020 dochodziło do nadużyć wobec pracowników. Chodzi m.in. o mobbing i nepotyzm. Do nieprawidłowości dochodziło we wszystkich działach, a także na stanowiskach kierowniczych i w strukturach zarządu.
Kamil Różalski jako operator w stacji TVN pracował przez 23 lata. Mobbing względem pracowników miał stopniowo nasilać się od 2010 roku i trwał przez wiele lat.
Skala była też ogromna, było wręcz zachęcanie do tego, żeby źle traktować pracowników. Wtedy, kiedy jeden z kolegów, członków naszej grupy złożył zawiadomienie do działu compliance, do działu etyki w Warszawie, skończyło się to tak zwaną komisją. Komisja dostała jednoznaczne dowody, łącznie z nagraniami na zachowanie tego człowieka. I sprawa skończyła się tak, że kolega nie pracuje, a ten mobber nadal zajmuje to samo stanowisko. Było to ponad rok temu.
Po zgłoszeniu nieprawidłowości w funkcjonowaniu TVN-u przez Kamila Różalskiego Państwowa Inspekcja Pracy potwierdziła 1800 przypadków naruszenia kodeksu pracy. Ponadto wytoczony stacji TVN proces przez Kamila Różalskiego został zawieszony na wniosek tejże stacji. Wcześniej ma zostać rozstrzygnięty spór sądowy Różalskiego z ZUS-em. Państwowa Inspekcja Pracy rozpoczęła swoje działania dopiero 2 lata po zgłoszeniu naruszeń.
Wielokrotnie sprawdzaliśmy wiarygodność tego, co mówi pan Różalski i niestety z różnych źródeł, w różnych miejscach potwierdzają się te po prostu właśnie opinie, które o tym pracodawcy, o telewizji TVN głosi pan Różalski. Osobiście znam kilka osób, które również skierowały sprawę do sądów pracy albo do Państwowej Inspekcji Pracy, wskazując te nieprawidłowości. Te sprawy nie są zakończone.
Ponadto Kamil Różalski wskazuje, że część kadry kierowniczej stacji TVN prywatnie kpi z promowanych na antenie idei i haseł.
Nie da się poniżać pracowników, wyzywać ich od, przepraszam, pedałów, a na sztandarach nieść wolność i równość dla LGBT. To jest hipokryzja. Więc to nie budzi wątpliwości. Te dowody są, one istnieją. Prawdopodobnie będą stopniowo publikowane. Natomiast ja nie wierzę w to, że ktoś może być częściowo uczciwy, w jakimś stopniu uczciwy. No albo jest się uczciwym, albo nie.
Dziś minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro skierował skargę na stację TVN do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji.
W mojej ocenie sposób relacjonowania przez tą stację orzeczeń sądów, które dotyczyły podobnych co do istoty zdarzeń związanych z użyciem przemocy dyktowanych względami ideologicznymi, wskazuje, iż stacja ta w sposób rażący łamie zasady bezstronnego relacjonowania wydarzeń i pokazywania w sposób obiektywny i bezstronny.
Natomiast zdaniem redaktora TVP Marcina Tulickiego, redakcja TVN-u już w pierwszych latach funkcjonowania dopuszczała się manipulacji i dezinformacji. Według ustaleń Tulickiego pieniądze na założenie stacji miały pochodzić z rajów podatkowych.
Widać, jaki stosunek do Mariusza Waltera i Jana Wejcherta miały komunistyczne władze. No warto również zaznaczyć, że i Mariusz Walter i Jan Wejchert to byli tajni współpracownicy PRL-owskich służb, podobnie jak i na przykład rodzice wielu dziennikarzy, którzy od samego początku, od roku 1997, bo przecież wtedy powstała telewizja TVN, pracowali
Firma ITI z siedzibą w Panamie. Z grubsza wiadomo, jakie były te związki i mechanizmy obrotu pieniędzy, obrotu z udziałem PRL-owskiej bezpieki, które to wyprane pieniądze docierały później do Polski.
Kilka miesięcy temu stacja TVN pozwała redaktora naczelnego portalu niezależna.pl Grzegorza Wierzchołowskiego, a także Telewizję Polską i redaktora naczelnego portalu TVP Info Samuela Pereire za zacytowanie opinii Tomasza Sakiewicza na temat materiału TVN o katastrofie smoleńskiej. Redaktor naczelny Telewizji Republika i Gazety Polskiej na antenie TVP Info mówił, że TVN manipuluje i kłamie w żywe oczy.
Część tych mediów lewicowych dość frywolnie traktuje fakty, nomen omen. No to jeszcze ma kłopoty z podstawową wiarygodnością, traktowaniem własnych pracowników. To jest coś zupełnie porażającego.
Kamil Różalski pracuje nad książką, w której opisze szczegóły dotyczące mobbingu, do którego dochodziło w TVN-ie. Konrad Chmioła, Telewizja Republika.